Filip i dzisiaj będziemy szli do szkoły. Chciałbym zobaczyć, chciałbym ten. I pokazać wam, jak chodzi się do szkoły, a na przykład jakbyście chodzili do przedszkola. No, to my chwilę czekamy i zaraz idziemy. Okej? Także ja odwrócę już wam kamerkę, żebyście widzieli cokolwiek. No i czekamy. U, idzie. Idzie, idzie.
Co ty robisz, ty? Nie nagrywaj ludzi, kurwa.
Nagrywam. Nagrywam.
Nie nagrywaj ludzi.
Będę nagrywać.
Bo ci podadzą na policję, wiesz?
Czemu?
Nie można nagrywać.
Ile jeszcze tak będę myśli?
Co?
A będę szedł sam, czy ty mnie zaprowadzisz?
Idziemy za mało?
Tak.
Ja kupię ci picie, bułkę jakąś?
Aha.
No i przecież, nie?
Oczywiście wpadajcie na kanał Wiktora. Jezu, nie wiem jak to wyjdzie, to mój pierwszy odcinek. My idziemy, idziemy, idziemy. Kurde, jeszcze najgorsze, że muszę coś mówić cały czas, żeby się nie nudzili. Co mam jeszcze powiedzieć?
Nie wiem. <laughs> Weź to wyłącz najlepiej.
<laughs> Czemu? <laughs> Nie mogę, bo mój odcinek już trwa dwie minuty. Jak mam tak po prostu przed, przerwać, jeśli dwie minuty już nagrywam?
Uff.
Muszę dobić Wiktora, bo Wiktor nagrywa czasami po piętnaście minut, ale jeszcze nigdy nie nagrał po godzinie. I muszę teraz go nagrać. Kurczę, a jak nagram, to jeszcze muszę dodać do tego tytuł. Kurczę. Idziemy, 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 idziemy. Trzy minuty już.
Ja. Mam nadzieję, że spotkamy jeszcze w szkole Wiktora. A my idziemy.
Tędy. Idziemy do piekarni, wiesz?
Mhm. Jezu, to ja tam może trochę szybciej idę. No weź. Ja muszę iść szybciej. Skręcamy. Idziemy. Idziemy jak najszybciej. Jak najszybciej. Mój, mój odcinek trwa już cztery minuty i trzydzieści siedem sekund. Widzowie, dobije, dobijemy dziesięć minut i koniec, ok? Zobaczymy, co będziemy przez te dziesięć minut robić. Jeszcze kropi trochę. Jezu.
Może być pączek? Czy bułka?
No. Może być bułka. Bułka. Rajdowiec jeden, rajdowiec dwa, rajdowiec trzy, rajdowiec cztery. Co my tu będziemy robić? Hmm. Patrzcie, jaki trak. Ja. Jaki. Oczy, oczywiście wpadajcie na kanał Wojan Games, Kati, Paliona, oczywiście i na Farela. Kurczę, ale nie mamy co robić w ogóle. Nagrywam odcinek. I ja. Nie wiedziałem, że odcinek jest taki. Jezu. Ileż będę czekał.
Uff. Kurczę, żeby osiem... Wiecie co? Wiecie co? Jednak dwadzieścia zrobię minut. Tyle będę czekał jeszcze na Krzyśka, że jednak dwadzieścia minut zrobię tego odcinka. I przebiję chociaż Wiktora. Zobaczymy, jaki on będzie zdziwiony na jego kanale. Ciekawe. Będzie zdziwiony. Ja tu będę czekał. Krzysiek! Krzysiek, żeby nie czekać, przebiegnę się tam i tu. Możemy się, możemy się przejść. Idziemy. Pokażę wam większą część miasta. Tam jest żabka, gdzie pracuje moja babcia. Oczywiście tam jest nie Wiktor, moja szkoła. Ale kurczę, żeby tak się nie nudzić, pozwoli nam się przejść. I kurczę, odcinek trochę nudny, prawda? Ale najfa- najlepsze, żeby wam się podobało, nie wiem. A więc, ale tak jak dotrwałeś jeszcze tu, zasubskrybuj mój, mój film, daj łapkę w górę i oczywiście dzwonek. A my tu czekamy. Mam już osiem minut, dziewięć, dziesięć, zaraz wybiję, ale Krzysiek jeszcze nie wie, że ja mam zamiar odcinek nagrywać może przez godzinę? Nie wiem. Oczywiście ja i Wiktor znamy się od urodzenia. Tylko wiem, że on, żeby założyć mój kanał, zrobiłby wszystko i ten. Jakby mógł, to by dał tysiąc subskrypcji na serio. Dlatego wpadajcie na jego kanał, no, no i tak. Wpadajcie na kanał Wiktor Prykowski, wpadajcie na jego kanał, no. Nie, nie wiem czemu tak mówię, ale tak żebyście subskrybowali każdy kanał.
Daję wam teraz najlepszych youtuberów dla mnie. Palion, Stati, Royal. Idziemy, dobra. Idziemy, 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 idziemy do szkoły.
O, bo policja jest, nie nagrywa policji, kurwa.
To co?
Policja jest.
To co za policja? Po prostu to załóżmy tak, że y, nagrywam sobie to po prostu. Tak, policja pojechała, no to już mogę. Odcinek trwa dziesięć minut, a my, a my tylko po pierwszej minucie. Przebiję zaraz tego, Wiktora. To, że jeszcze mogę się przyjść po szkole i nagrać jeszcze szkołę.
Masz, weź sobie tutaj ci schowam.
Pakuj do wora. <laughs> A my się wracamy. Jezu, jak dużo. Pierwszy odcinek. I patrz jak już, patrz, że dziesięć minut.
To sobie picie kupisz.
No. Papa.
No jak to?
To jest mój pierwszy odcinek. I to, że zaraz go będę jeszcze oglądać z Wiktorem. dziesięć minut, a właściwie już jedenaście i dwadzieścia pięć sekund. I idę. O, yy, już nie wiem, może też z Wiktorem coś tam zrobię. Ale nie wiem, czy z Wiktorem po prostu będę oglądać, czy jeszcze z nim nagram odcinek. Idziemy do szkoły.
Picie sobie kup.
Pamiętam, a jak zapomnę, to nie będę miał picia. Papa. Idziemy. <laughs> dwanaście minut, dwadzieścia sześć sekund.
Dobra, prosto idź.
Idę, idę, idę.
Pa, pa.
Papa. Idziemy teraz sami.